Nadchodzące zmiany i nowości, drogi, nieopłacalny pakiet, masa darmowych nagród dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać wszystkie skiny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. Ja naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do nadchodzących zmian i nowości, zaczynając od pierwszej większej aktualizacji obecnego sezonu, czyli od aktualizacji 32.10. Jak się okazuje, no to cały ten update pojawi się w grze już 13 listopada. Oczywiście, moi drodzy, w skład tego update'u wchodzi naprawdę wiele nowych zmian, chociażby takich jak pojawienie się właśnie skina Ice Spice, jak i również jej miejscówki i przy okazji rzeczy związane z Juice WRLDem. Następnie mamy nowe rzeczy dotyczące rozdziału 6. Przy okazji no to właśnie buty zostaną dodane do gry. Przy okazji też właśnie w tym update'cie ma się pojawić chudszy klient, jak i również jakieś nowe pliki eventowe. Natomiast poza tym wszystkim mają się również pojawić dodatkowe style w karnecie, czyli no najprawdopodobniej do każdego skina otrzymamy po jakimś jednym dodatkowym stylu, jak i przy okazji tak zwana rotacja map w trybie reaktywacji. Jest to coś, na co gracze czekają już od dłuższego czasu, natomiast Fortnite oficjalnie ostatnio potwierdził nam właśnie takową rotację w reaktywacji. No i jak to będzie działało? Jak się dowiadujemy, no to już od właśnie tego 13 listopada w trybie reaktywacji co każde pół godziny mapa będzie się zmieniała z tej, którą mamy obecnie, na tą, którą mieliśmy kiedyś i tak co każde pół godziny. Przy okazji, no to jak będziecie sobie szukali gierki, no to będzie wam również pokazywało, na jaką mapę was obecnie wczytuje. Także według mnie naprawdę bardzo ciekawa sprawa, więc podsumowywując, będziemy mieli po prostu dwie mapy i co pół godziny będą się one zmieniały. Natomiast, moi drodzy, przechodząc właśnie dalej, mamy coś, co jest bardzo nieopłacalne. Mowa tutaj o nowym pakiecie dla PlayStation 5. Jak się okazuje, no to ten startuje już 22 listopada. No i żeby odblokować cały pakiet, w skład którego wchodzi m.in. skin, przy okazji plecak, kilof i tak dalej, i tak dalej, musicie kupić właśnie nową konsolę PlayStation 5. No i wiadomo, że nie jest to taki no tani wydatek. No i generalnie, moi drodzy, no to ten pakiet jest po prostu właśnie nieopłacalny. Zapewne zapytacie dlaczego, już wam tłumaczę, jak Fortnite dopisał, no to właśnie ten pakiet może w przyszłości pojawić się w Fortnite'owym sklepie, co oznacza, że normalnie będzie on do kupienia za, no zapewne coś koło 2000 fałdolców. No a właśnie, no podobno ma być to ekskluzywny skin, także no możemy się spodziewać tego, że raczej prędzej czy później zawita on do Fortnite'owego sklepu. Więc wydaje mi się, że czysto dla skina tej konsoli się po prostu nie opłaca kupować, także w ten oto sposób się to prezentuje. Natomiast przechodząc dalej, mamy naprawdę masę darmowych nagród, które są już dostępne i które już niedługo dostępne będą.
Zaczynając od tych, które możecie właśnie w tym momencie już zdobywać. Na samym początku mamy akcję Restart. Oczywiście mamy tutaj trzy nagrody, takie jak malowanie, przy okazji właśnie lotnie i kill off, a jedyne co musicie zrobić, to właśnie grać z kwalifikującym się znajomym, a kwalifikujący się znajomy to taki, który grał w Fortnite'a nie dłużej niż 2 godziny w ciągu ostatnich 30 dni, oczywiście przed rozpoczęciem całej akcji Restart. Także no te wyzwania są naprawdę banalne i macie na nie jeszcze właśnie 4 tygodnie. Natomiast przechodząc dalej, mamy grę rankingową. Jak się okazuje, no to w tym sezonie w grze rankingowej nie ma aż właśnie tak sporo nagród, natomiast są jakieś. Mamy tutaj chociażby właśnie Kill of Snoop Dogga, no i przy okazji rankingowy plecak. Także wydaje mi się, że lepsze coś niż nic. Oczywiście dla nowych graczy, którzy no jeszcze w tym sezonie nie grali, mamy też taki przedmiot jak Złota Kosa. Jedyne co musicie zrobić, to zdobyć 140 tysięcy expa, żeby sobie właśnie ten przedmiot odblokować. Jest to naprawdę mega banalne, bo 140 tysięcy expa to jest nieco ponad jeden level, także wydaje mi się, że jak graliście w tym sezonie, to tą nagrodę już raczej posiadacie. No i przy okazji, moi drodzy, mamy też między innymi parasolkę Zawina. No i parasolka Zawina, chyba no nie muszę tłumaczyć, jak ją zdobyć. Natomiast, moi drodzy, już dnia dzisiejszego odbędą się nowe turnieje rankingowe. W takowych turniejach rankingowych możecie za 50 punktów pozyskać parasolkę właśnie rankingową obecnego sezonu, no i macie nieskończoność gier, także jest to naprawdę mega banalne i naprawdę każdemu polecam sobie wziąć w tym udział, bo 50 punktów, no to jest naprawdę żaden problem, żeby właśnie na tym trybie wbić. Przy okazji mamy oczywiście karnet festiwalowy i każda osoba właśnie może sobie tą darmową ścieżkę odblokować, a w darmowej ścieżce mamy chociażby darmową emotkę i przy okazji malowanie do broni. No i też przy okazji jakieś rzeczy do Fortnite Festiwalu, także tak to się właśnie prezentuje. Mamy oczywiście, moi drodzy, jeszcze darmowe skiny z ostatniego sezonu. Chociażby w skład tych darmowych skinów wchodzi Felina, którą możecie zdobyć za wbicie 50 poziomów. Przy okazji też Katalina, którą możecie właśnie wbić za po prostu robienie questów na urządzeniu mobilnym. No i jak już jesteśmy przy urządzeniach mobilnych, to nadal możecie zdobywać kill z Fall Guysów. Także naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa sprawa. Mamy przy okazji pakiet PlayStation, gdzie znajdują się aż 4 emotki totalnie za darmo, także myślę, że to też jest mega, ale to mega spoko sprawa. No i teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do nagród, które już niedługo nadchodzą. Zaczynając od kilofa Deres Destroyer. Jak się okazuje, no to ten kilof będzie do zdobycia za darmo dla każdej osoby, a jedyne co będziecie musieli zrobić, to wina w trybie reaktywacji. No i w sumie miało być to aktywowane od początku tego sezonu, lecz coś Epicowi nie wyszło i najprawdopodobniej zostanie to aktywowane wraz z nadchodzącą większą aktualizacją. Przy okazji, moi drodzy, mamy skina Juice WRLD'a. Jak się okazuje, no to 30 listopada w tym sezonie oczywiście odbędzie się końcowe wydarzenie, czyli Fortnite Remix Finał. No i każda osoba, która tego 30 listopada wejdzie do gry, no to właśnie dostanie za darmo na swoje konto strój Juice WRLD'a. Także według mnie naprawdę bardzo spoko sprawa od strony Fortnite'a, że właśnie skina Juice'a za darmo po prostu właśnie rozdają.
Natomiast, moi drodzy, przechodząc od razu dalej, mamy ten oto pakiet, który też już w niedalekiej przyszłości ma się pojawić za darmo dla każdej osoby. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, za co on będzie, natomiast właśnie chociażby kilof z tego pakietu jest wpisany jako nagroda z wyzwań, co oznacza, że będzie to generalnie do zdobycia za darmo, ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ, moi drodzy, mamy kolejne właśnie nagrody. I kolejną nagrodą jest to tak zwany bus bojowy SUV. Jak się okazuje, no to już w niedalekiej przyszłości ma on być do zdobycia jako darmowa nagroda. No i przy okazji, moi drodzy, no to możecie zdobyć właśnie tego busa już teraz, tylko że do Rocket League'a. No i wystarczy, że wejdziecie sobie w sklep Epic Games i tam wpiszecie właśnie Battle Bus i powinna wam się ta nagroda wyświetlić. No i właśnie kiedy ten bus zostanie przekonwertowany do Fortnite'a, to powinien przy okazji on trafić również na wasze konto w Fortnite. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Ale oczywiście to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ w niedalekiej przyszłości ma się odbyć nowy turniej FNCS. No i oczywiście wiadomo, że jak jest takowy turniej, no to możecie zdobyć jakiegoś skina za darmo. Oczywiście za zrobienie całkiem sporej topki. No i właśnie skinem, który będzie za darmo za nadchodzący turniej FNCS, będzie ten oto właśnie ptaszek. Także według mnie całkiem ciekawy skinek, jaki przy okazji najprawdopodobniej poznaliśmy pierwszego darmowego skina na święta. Oczywiście wiadomo, że co roku pojawia się tak zwane wydarzenie Festiwal Zimy, no i właśnie podczas całego takowego wydarzenia możecie zazwyczaj zdobyć do dwóch darmowych skinów z po prostu otwierania prezentów. Jak się okazuje, no to Fortnite dodał takie oto graffiti do plików gry, które ma generalnie dopisek bardzo ciekawy, a najdokładniej spray podłoga Music Pass Winterfest S32, czyli sezon 32. Jak się okazuje, no to będzie to oczywiście sezon pierwszy w rozdziale 6, co oznacza, że właśnie to graffiti będzie do zdobycia za darmo w prezentach, no i skinem, który będzie za darmo, najprawdopodobniej będzie choinkowy gaff. Także naprawdę też bardzo ciekawa informacja i jak na razie to tyle. Wydaje mi się, że tych nagród obecnie jest już naprawdę dużo, a od nadchodzącej aktualizacji będzie ich jeszcze więcej, ponieważ chociażby ma się pojawić ten kill-off, przy okazji Fortnite może zrobić coś również z tym po prostu pakietem, także jest tego naprawdę wiele i jak będzie więcej, to oczywiście was o tym poinformuję, więc subujcie kanał z dzwoneczkiem. Przy okazji, no to jak ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Mega dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. A jeżeli wy obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać nagroda. A ja wtedy postaram wam się właśnie w nagrodę przypiąć serduszko. I to tyle. Ja byłem hexo, miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której ten film oglądacie. Trzymajcie się. Yo!